Jeszcze tak przed startem tego filmu chciałbym pozdrowić moich wszystkich wspierających z lipca, a są nimi Dobry Gościu, Grazyna Moskal, Matusz, Fabich, Miska Kalo, Leniuch, Jakub S, GDS Money, Daniel Gaming 01, Speedy, Lodomirek, Lubię Koty 66, Mr. Bartko, Klejnotex, Popokat 01 Fifi 10, Oksek, Marcel Burzych, Lukalu Games Plus, Szalona Q, Mateusz Tomczak, Sichto Pokémon Go i Clown Kid. Dziękuję i pozdrawiam. Siema, ja jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Draw Obby, czyli w obby, w którym aby przejść dalej musimy rysować. A więc słuchajcie, już tutaj sobie klikam oczywiście w przycisk narysuj, no i rysujemy sobie tutaj pierwszy rysunek, więc okej, mamy tutaj pokazane, że możemy sobie narysować taką kreskę, więc okej. No i zobaczcie, w tym momencie jest ona tutaj narysowana i możemy sobie po niej normalnie przejść dalej. A więc tak to właśnie tutaj działa, więc w tym momencie możecie zostawić suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem, no a ja sobie oczywiście tutaj rysuję dalej. A więc oczywiście klikam przycisk narysuj, no i lecimy sobie dalej, więc tutaj możemy sobie narysować w sumie coś w taki sposób, w górę, no i w dół. Na razie oczywiście będzie to dosyć łatwe rysunki jak widzicie na razie, ale tutaj brakło mi atramentu, więc może być lekki problem z tą akurat budowlą narysowaną, ale dobra, na szczęście udało się i tak przejść, więc bardzo dobrze. Mamy też tutaj właśnie ograniczenie atramentu, więc tutaj też trzeba trochę pomyśleć, jak to wszystko narysować, więc lecimy sobie dalej. No i tutaj pytanie, co możemy sobie zrobić. Jak widzicie, tutaj mamy coś takiego i przez to sobie nie możemy rysować, ale możemy, czy możemy sobie aż tutaj to narysować aż tak? No chyba nie do końca. Zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało. Spróbujmy, może się uda w sumie. Dobra, no powinno się udać. Dobra, okej, udało się, na razie tutaj nie ma jakichś większych problemów, okej. Dobra, no i lecimy sobie dalej, rysujemy sobie dalej, więc okej, no i teraz tak, mamy tutaj po lewej stronie napisane, że jest jakaś grawitacja włączona, więc może chodzi o to, że musimy to narysować pod tym i to będzie po prostu leciało do góry. Nie, wychodzi na to, że nie, czyli jednak musimy to narysować po prostu na górze, czyli ta grawitacja jest w dół i tak. Dobra, bo jest strzałka w górę przy tej grawitacji, więc myślałem, że to będzie leciało w górę, ale jednak leci w dół, więc okej. No i dobra, mamy tutaj kolejny poziom za nami, a więc rysujemy sobie dalej, więc okej, tutaj mamy coś takiego, tutaj myślę, że z tym nie będzie jakiegoś problemu, chociaż tutaj dosyć szybko się ten atrament wyczerpał, więc jednak lekki problem może być. Zróbmy sobie to może tak, że tutaj sobie zrobię coś takiego. I myślę, że nawet to może starczyć, słuchajcie, więc sobie tutaj tak to zróbmy i tutaj cyk, skaczemy sobie i no jednak to nie starczyło, ale może tutaj uda się, słuchajcie, teraz zrobić coś takiego, że tutaj sobie jeszcze narysujemy coś, okej, i może się uda na to skoczyć. Dobra, więc spróbujmy sobie tak, tak i uwaga, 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 dobra, jest i teraz sobie skaczemy na to i bardzo ładnie udało się to przejść. No i lecimy sobie dalej i tutaj mamy chyba miejsce, w którym możemy zginąć, jak tego dotkniemy, więc czy tutaj możemy coś narysować? Pewnie możemy. Okej, dobra. Więc rysujemy sobie po prostu taki most nad tym. Okej, dobra, no jest na spokojnie możemy sobie po tym przejść, więc idziemy sobie cały czas do przodu. Kolejny rysunek przed nami. No i tutaj mamy jakieś jakby pokazane, w sumie mamy, że będą tutaj jakieś kamienie spadały, jakieś głazy, więc dobra, przechodzimy sobie to, jak widzicie, już tutaj lecą nam te głazy, więc dobra, musimy tego oczywiście unikać, dobra, lecimy sobie na górę, dobra, proszę bardzo, tutaj na spokojnie, bez problemu, okej, udało się. No i dobra, i tutaj widzicie, mamy już chyba coś skomplikowanego, więc zobaczmy. No i tutaj możemy sobie to oczywiście jakoś również narysować i przejść, więc spróbujmy sobie na przykład tutaj w taki sposób, okej. Tutaj możemy sobie przejść na przykład tak, dalej sobie przejdźmy tu. No i tutaj może być lekki problem. Dobra, stąd sobie zeskoczę na to, z tego sobie polecimy tu i... No, zobaczmy, może tutaj się uda, nie wiem, ta końcówka troszeczkę może być problematyczna, więc spróbujmy, spróbujmy. Dobra, idziemy sobie cały czas do przodu, okej, skaczemy sobie teraz tu. No i teraz tak, musimy uważać, żeby nie spaść na to żółte. Dobra, udało się, cyk, idziemy sobie tutaj. No i teraz może być problem, żeby wskoczyć tam na górę, ale udało się, dobra, bardzo ładnie, udało się. Myślałem, że tutaj może być problem, ale jednak udało się, bardzo dobrze. Więc lecimy sobie dalej, okej, rysujemy kolejny rysunek. No i teraz mamy tutaj znowu jakąś grawitację i nie możemy rysować tych polach, które są tak jakby z tymi ukośnymi kreskami. Więc tutaj jak możemy sobie to narysować? Narysujmy może sobie, słuchajcie, to jakoś coś takiego, spróbujmy. Może się uda, uwaga, zobaczmy. Skaczemy sobie tu i dobrze, udało się, udało się, bardzo dobrze. Więc lecimy sobie tutaj do przodu cały czas. No i dobra, lecimy sobie dalej, kolejny rysunek przed nami, dobra. Tutaj myślę, że dam radę sobie skoczyć z tego na to. No i tutaj na koniec sobie narysujmy jakąś kreskę, no dobra. Może się uda, chociaż wątpię, bo tam ta ostatnia kreska, no może tak średnio wyszła. No i dobra, tutaj mam już problem, bo już spadłem, ale ja bym spróbował jeszcze raz. Jeszcze raz spróbujmy na tym samym. Okej, skaczemy sobie tu, skaczemy sobie tu. No i tutaj chyba znowu spadnę niestety. Dobra, czyli musimy ten rysunek po raz pierwszy poprawić, więc poprawmy sobie to, czyścimy sobie to, co tutaj mamy. I może zróbmy sobie to tak, żeby tutaj jak najmniej atramentu zużyć. Tutaj idzie ok, więc spróbujmy może tutaj. Tutaj sobie też spróbujmy. No i w sumie dobra, tutaj też sobie dajmy coś. No i spróbujmy teraz. Ok, skaczemy sobie na to, teraz na to, dobra. Ok, jesteśmy na tym, teraz na to białe, dobra, ok. Cyk i tutaj ostatnia trampolina i dobra, mamy to. Przeszedłem bardzo ładnie, dobra, lecimy dalej. Ok, tutaj mamy jakieś przyspieszacze, więc zobaczmy. No i tutaj, ok, spadłem, więc musimy tutaj też coś narysować, więc rysujemy. No i teraz pytanie, jak to tutaj wygląda. Okej, chyba wiem, o co chodzi. Musimy, słuchajcie, chyba tutaj narysować taką po prostu kreskę na tym, która po prostu jakby tam przejedzie. Dokładnie coś takiego. Okej, dobra. I teraz możemy sobie już tam przejść, więc okej, dobra, cyk, jesteśmy.
Skaczemy sobie tutaj, okej. No i mamy to, więc rysujemy sobie tutaj kolejny tutaj obby. No i słuchajcie, tutaj mamy już coś w ogóle skomplikowanego i teraz pytanie, jak to możemy sobie przejść. No wydaje mi się, że tutaj możemy sobie to przejść tak do góry po prostu, dobra. Będzie coś takiego, tutaj sobie również chyba przejdziemy do góry. Okej, i w sumie to chyba tutaj i będziemy przy wyjściu, jakby w dalszym etapie, zobaczymy. Więc idziemy sobie tutaj do góry, do góry, okej, dobra, tutaj nie za wiele widać, ale idziemy. No i dobra, przeszedłem, okej, to nie było aż takie skomplikowane, jak się wydawało, więc lecimy sobie dalej, okej. No i kolejny poziom przed nami. Więc rysujemy. I tutaj oczywiście cały czas mamy grawitację, dobra. No i rysujemy sobie tutaj, tutaj myślę, że też bez problemu. Coś takiego, tutaj coś na dół. Okej. No i na górę. No i dobra, tutaj raczej nawet problemu z atramentem nie będzie. Więc zobaczmy, okej, no i dobra, bez problemu żadnego, więc lecimy tutaj w ogóle, nawet nie musimy tak naprawdę skakać, więc nawet moglibyśmy sobie to przejść bez skakania, ale tutaj sobie troszeczkę poskaczę, okej, dobra, lecimy sobie cały czas oczywiście do przodu, proszę bardzo. Okej, kolejny poziom za nami, no i rysujemy dalej, rysujemy dalej i teraz pytanie, co mamy tutaj. Nie wiem do końca, o co tutaj chodzi, jak to będzie działał ten poziom, ale spróbujmy sobie może... No nie wiem, ja bym spróbował może taki trójkąt narysować, zobaczmy, jak to tutaj będzie. Okej, dobra, no nie wiem, może się uda przejść, zobaczmy. Zobaczmy, może się uda, brakło atramentu, żeby dokończyć ten trójkąt, ale nieważne, bo ważne jest to, że udało się przejść dalej. Okej, więc rysujemy sobie dalej, dobra. No i tutaj mamy już podobny poziom, który mieliśmy już wcześniej w sumie, z tymi takimi sześcianami. No i teraz tak, narysujemy sobie w takim razie może tutaj na dół, coś takiego, dobra, sobie skaczemy dalej i może tutaj teraz do góry, okej, coś takiego, no dobra, może inaczej to zróbmy, może, albo nie, jeszcze raz, jeszcze raz, tutaj, teraz sobie idziemy z tym jeszcze raz tutaj, ale lepiej to trzeba zrobić, żeby nie spadło, dobra, teraz lecimy sobie tu, okej, z tego nie udało się, nie udało się, spróbujmy jeszcze raz, dobra, okej. No i tutaj, nie wiem, jeszcze raz może na to, ale tutaj jest problem z atramentem już, słuchajcie, no jest problem z atramentem, więc czyścimy to, no i tutaj mamy już, słuchajcie, pierwsze problemy, z tym poziomem są pierwsze problemy tutaj, chociaż spróbujmy może dołem teraz, spróbujmy może sobie dołem. No niestety nie udało się, cały czas nam to spada, jest lekki problem, słuchajcie, z tym poziomem, no jest problem, ale dobra, no mam nadzieję, że uda się go za chwilę przejść, okej, dobra, cyk, mamy coś takiego, lecimy sobie w takim razie tutaj do góry, okej. No i teraz może tutaj na dół sobie coś spróbujmy zrobić. No i mamy tutaj rzeczywiście, słuchajcie, z tym problem. A więc spróbujmy tutaj jeszcze raz i może zróbmy to inaczej, słuchajcie, że zrobimy sobie to tak. No niestety to też nie wyszło. Więc jeszcze raz, jeszcze raz spróbujmy tutaj taką prostą linię po prostu. Okej, no i stąd może się uda nawet tak, może tak po prostu to musi być bardzo proste. Dobra, słuchajcie, to było podchwytliwe, bo wychodzi na to, że tutaj To nie jest jakoś mocno skomplikowane, tylko teraz pytanie, jak tą końcówkę tutaj zrobić. Spróbujmy to teraz tak żeby użyć jak najmniej atramentu. Okej, coś takiego. Teraz stąd sobie lecimy tutaj, okej. No i okej, dobra, jakoś to, no niestety nam to ucieka cały czas. Dobra, spróbujmy jeszcze raz, dobra, to na pewno jest okej, to na pewno jest okej. Tutaj sobie spróbujmy to w takim razie zrobić może jakoś, nie wiem. Tak sobie to spróbujmy, chociaż może być problem. Chociaż może się to uda, spróbujmy w takim razie, zobaczmy. Może się uda, uwaga, zobaczmy. No fajnie by było, bo ten poziom jest troszeczkę problematyczny. Więc idziemy sobie tutaj tędy, okej, skaczemy i udało się, słuchajcie, udało się przejść ten poziom, był on, no, najbardziej problematyczny do tej pory. No i słuchajcie, udało mi się przejść, jak widzicie, na górze, ponad połowę tego całego obby, a więc myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz suba z dzwonkiem na moim kanale, a ja już nie przedłużam tego filmu, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!